Tak uspokajam tych, którzy już zmierzają do wyjścia. Ale chciałbym, żeby to Państwo... Mamy dwa utwory do wyboru. Tylko zastanawiam się, jak to zrobić. No spróbujemy. Czy mamy zaśpiewać wspólnie z Wami Hej w dzień narodzenia, czy przybieżeli do Betlejem pasterze? Zdecydowanie zwyciężyło przybieżeli do Betlejem pasterze. W związku z tym przybieżeli do Betlejem pasterze. Się umówić tak, że wszyscy bardzo się angażujemy i śpiewamy, bo jak nie, to mamy jeszcze 4 kolendy albo i 5, więc naprawdę. <laughs>